DJ, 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 DJ Breakdance.
Cześć, cześć, witajcie! Ja jestem DJ Breakdance i witam was na kolejny wyśmienity, mam nadzieję, epizod z waszej ulubionej serii na moim kanale, która ostatnio pojawia się wręcz powiedziałbym bardzo regularnie, bo w czwartki o godzinie 18 zawsze staram się publikować. Skończyliśmy sobie tutaj właśnie w tym miejscu. Udało się dotrzeć na górę. Przechytrzyłem tutaj moich przeciwników, a właściwie tą starszą kobiecinę, co ino chciała mnie, prawda, tą toporą właściwie tak, znaczy taka zmora to właściwie to, nie wiem, czy to w ogóle kobieta była, <laughs> już abstrahując od tego całej sytuacji. I co, lecimy dalej tutaj ratować moją żonkę. Pytanie teraz, właśnie, kaplica, cel kaplica.
Jessica.
No, odbiło mi. Fajnie, naprawdę, naprawdę, w ogóle mnie to nie przeraża, naprawdę. Worst to Satan. Świetnie. Diabelstwo takie. Jest tu kto? Zaczaśnięte, dobra, a ja bym chciał tu zobaczyć, czy tu się jakoś nie da wejść tędy może jakoś? Nie. Dobra, słuchajcie, dobra, bo nie lubicie tak jak ja sobie chodzę bez celu, ale ja naprawdę, naprawdę, jak takie małe dziecko, no nie? Pięcioletnie. Naprawdę lubię eksplorować światy w grach różnych, wszelakich. Ale tutaj widzę, że... Dzień dobry, pan tego pilnuje, tak? Do widzenia. Więc to tak ze mną jest, że ja sobie właśnie lubię sobie poeksplorować, poodwiedzać różne tutaj. Dzień dobry, może tu będzie otwarte. No wszędzie przede mną specjalnie. Mówię wam. Jedynie dobra to jest bateryjka w tym wszystkim. A tak to co? Strzeżcie się oczęta tego, co widzicie. A ja widzę tutaj, że przejdziemy tędy.
Oj, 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 tutaj mi się znowu... Nie, na pewno tędy można jakoś przejść, tylko ja oczywiście jak zwykle nie wiem, jak to zrobić. Może tędy? Nie. Tu, tędy, nad tym. Jakiś kluczek. A tu byliśmy? Tu byliśmy. Jakieś pokoje dziecięce. Nie, to tutaj na pewno, no kurde. Tutaj ludzie umarli. Dosłownie. Ale ja to tak nie za bardzo mogę tutaj coś... No DJ Lami, no ja nie wierzę w to. Licencja Lamera. Od takiego jednego youtubera. Aż mi się zrymowało, proszę państwa, ale... O, nagramy sobie to. Temple Gate. Dobra, jeszcze raz. Tutaj nic. Jakoś do góry? Nie wiem. Jakaś drabinka, nie wiem, dźwignia. O! To jednak studnia była. Ja coś kojarzę z trailera. Halo? Halo, gdzie jestem? Halo?
Please, Blake.
Idę, idę, żonko.
Don't let this happen.
No idę. Idę.
I'm scared. We're not alone here.
Please, Blake. He's coming. Please.
Idę, no. Czy ja coś źle robię? Naprawdę. Tutaj klikam te wszystkie klawisze, no. Czy to jest celowe? Czy naprawdę ta gra chce mnie zdenerwować? Czy chcecie mnie zirytować? Chyba że mam zejść na dół. Bo nie wiem. Jaki jest cel tego. No, trzymam cały czas klawisz. A, dobra. Brawo, brawo za inteligencję. Myślałem, że nie mogę włączyć tutaj noktowizji, a jednak. Idę! Także DJ Lamer. To się wytnie. Wow, co? Co jest? O, znowu jestem w szkole. Dzień dobry. Dzień dobry. O, to fajnie. Sobie pochodziliśmy po szybach wentylacyjnych, ale jakieś mam, kurde, flashbacki. Dobry. Kto tam? Halo? Dzień dobry. Dobra, bateryjka. Halo, proszę mnie nie straszyć tutaj, tak? Dobrze, dziękuję. A co to było właściwie? O. To ja byłem chyba. Jakby... O.
This was Jessica's.
No. Zakręcimy sobie. Może coś wyskoczy. Ciekawe, ciekawe. Dobra. Nie. Dobra. Oj, coś nam zakłócają transmisję. Dobra. Uciekam tam, gdzie byłem.
Chyba że tutaj jeszcze coś mogę... Nie, dobra. Dobra, dobra, uciekam. Halo, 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 tu jesteśmy, dobra. Spoko, spoko, rokofoko. Czy mogę to otworzyć? Nie bardzo. A czy mogę wejść z powrotem tam, skąd przyszedłem? Jest taka możliwość? Czy nie ma takiej możliwości? Ale DJ kombinujesz, no naprawdę. Nie, nie ma, więc ewidentnie. O, tutaj. Też nie? A tutaj? Też nie. Ej!
Jessica.
A jednak, gdzie ona jest? Ja cię złapię.
Oh, God.
Co jest? Co jest? Kurde! Zeżar ją. Halo? Halo? Co to jest? Ośmiornica? W szoku jestem. Halo, no wspinaj się po tym, kurde. To mogę otworzyć? Nie. Co? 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 Nie! Dobra, spierdzielam. Halo? Dobry. Kurde. Dobra. Dobry. Pobawimy się w kotka i myszkę. Dzień dobry. Dobra.
Her scum shall be in the fire.
A!